Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam do udziału w kolejnej edycji Szczytu Klimatycznego TOGETAIR z udziałem strony rządowej, samorządów, przedstawicieli biznesu, nauki i N G O sów. Szczyt odbędzie się w bezpiecznej formule online w dniach dwudziestego pierwszego i dwudziestego trzeciego kwietnia. Będą to trzy dni pełne emocjonujących debat na temat ekologicznej przyszłości Polski. Ochrona klimatu to nasza wspólna odpowiedzialność, a przestawienie polskiej gospodarki na zeroemisyjne tory to wyzwanie, ale i szansa na rozwój nowych technologii i innowacji. Zadbajmy razem o nasze środowisko. Razem dla klimatu. Razem, jak robimy to na A G H.